Dzień dobry, dzieciaki! Jesteście tam? Dzień dobry! O, teraz was słychać! Witamy Was bardzo serdecznie na kolejnym poranku rodzinnym w Miejskim Domu Kultury Muflon, który przychodzi do Waszych domów. Jest środek zimy. Jeszcze niedawno było straszliwie zimno na dworze, nosy nam zamarzały i uszy. Teraz już co prawda śnieg topnieje, dlatego przygotowaliśmy dla Was dzisiaj zimową tematykę poranka. Najpierw zaczniemy od niezwykłych warsztatów. Za chwilę będziemy w pracowni pani Agatki i wiecie, co zrobimy? Najprawdziwszego bałwanka. Lubicie lepić bałwany? No to świetnie! A czy ulepiliście kiedyś bałwana, który nigdy się nie topił? Nie? To pora takiego stworzyć. Chodźcie, zaczynamy!
Dzień dobry, drogie dzieci. Ja mam na imię Agatka. Zrobimy sobie bałwanka. Żeby zrobić bałwanka, będą nam potrzebne skarpetki, właściwie jedna skarpetka, ale z szuflady możemy wyciągnąć sobie czarną albo zieloną wiosenną, czerwoną letnią, a ja dzisiaj wybiorę sobie białą. Żeby zrobić bałwanka, potrzebne nam będą oczy. Potrzebny będzie sznureczek bądź wstążka na piękny szalik dla bałwanka. Guziczki. Mogą to być prawdziwe guziki. Ja mam takie piękne pomponiki. Pisak, klej, nożyczki, wata, żeby zrobić głowę bałwankowi. Wata przypomina nam śnieżek, który możemy oglądać za oknem, bo jest to okres zimowy. Do środka, do skarpetki będzie nam potrzebna kasza albo ryż. Może to być również groch. Więc zaczynamy. Bierzemy białą skarpetkę i sypiemy do środka kaszę. Tak, ubijamy. Oczywiście ma to być bałwan, a nie dziecięca skarpetka, <laughs> dziecięca nóżka. Dosypujemy więcej kaszy do dzbanuszka, żeby nam było łatwiej wsypać do środka, żeby się nam nie rozsypywało po pokoju. I znów sypiemy.
Musimy zrobić kształt piłeczki. Bałwanek musi być gruby. Pięknie uformujemy tego bałwanka. O, i już mamy taką piłeczkę. To jest brzuszek bałwankowy. Teraz musimy to zawiązać sznureczkiem. Tak. I to jest brzuszek bałwankowy. Teraz zrobimy mu głowę, czyli podzielimy tą drugą część skarpety na pół. W jednej części będzie głowa, a z drugiej części zrobimy mu czapeczkę. I teraz wpychamy mu watę. Tak. Tak. I patrzymy, żeby ta druga kulka była mniejsza od tej dolnej, bo inaczej mu spadnie głowa. I zawiązujemy. Bierzemy sznureczek, obcinamy i zawiązujemy. Zawiązujemy i obcinamy. I zobaczcie, mamy dwie kulki, jedna większa, druga mniejsza. Najpierw zrobimy mu czapkę. Proszę bardzo. Teraz przykleimy mu oczy. Jedno oczko, drugie oczko. Nosek wycinamy, wycinamy taki trójkącik. Smarujemy klejem i przyklejamy mu nosek. Proszę bardzo. Tak. Teraz narysujemy mu buzię. Bierzemy pisak. Nasz bałwanek jest szczęśliwy bardzo. I marchewkowy nosek już ma, już na nas pięknie patrzy, tak. Uśmiechnięty jest, teraz zrobimy mu guziki. Pomponiki smarujemy klejem. Proszę bardzo. Nasz bałwanek musi być piękny, tak. I jeszcze. Damy mu jeszcze część.
I teraz musimy mu ozdobić czapeczkę. Damy mu to. Proszę bardzo, bałwanek gotowy. Dziękuję bardzo dzieciom. Do zobaczenia. Pa, pa.
To komu jest dzisiaj zimno? O, tam widzę chłopczyk zgłasza się. I tutaj dziewczynka. I pani też jest zimno? No to nie, musimy coś z tym zrobić. Mamy na to niezwykły przepis. Nasz zimowy taniec rozgrzewaniec, piosenka, którą napisaliśmy specjalnie dla Was. Teraz nauczymy się ruchów, które wykonamy w czasie zwrotek i w czasie refrenu. Wstajemy i powtarzamy. Pora więc na naukę naszej piosenki, która jednocześnie jest tańcem. Podczas zwrotek będziecie po prostu powtarzać wszystko po nas. Ale refrenu nauczymy się teraz. Szykujemy najpierw lewą nogę. O, to jest ta, nie, nie ta, nie ta, tamta druga. Dobrze. Zaczynamy skakać z jednej nogi na drugą. To nasz ludowy taniec, zimowy rozgrzewaniec. Tańczą nogi. Raz, dwa, trzy. I uwaga, teraz będzie skok w jedną stronę i w drugą. Skaczę ja i skaczesz ty. Teraz robimy dwa obroty. I zabawa trwa dalej. Z nami zima nie jest zła. I uwaga, dwa tupnięcia i jedno klaśnięcie. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Z nami zima nie jest zła. Doskonale, jak wy wszystko szybko się uczycie. W takim razie pora na naszą piosenkę na lutowy taniec rozgrzewaniec.
Komu marzną dzisiaj uszy?
Komu?
Kto dziś z domu się nie ruszy?
Kto?
Kto się pani zimy boi?
Co?
Zamiast bawić się, to stoi.
No nie.
My się zimy nie boimy, zawsze świetnie się bawimy, bo tajemny przepis mamy, w tańcu się tak rozgrzewamy.
Nie, nie. O tak.
To nasz lutowy taniec, zimowy rozgrzewaniec.
To nasz lutowy taniec, zimowy rozgrzewaniec.
Tańczą nogi raz, dwa, trzy, skaczę ja i skaczesz ty. I zabawa trwa dalej, z nami zima nie jest zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, z nami zima nie jest zła. To nasz lutowy taniec, zimowy rozgrzewaniec. Tańczą nogi raz, dwa, trzy, skaczę ja i skaczesz ty. I zabawa trwa dalej, z nami zima nie jest zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, z nami zima nie jest zła.
Komu marznie nosek dzisiaj?
Komu?
Kto zamienić chce się w misia?
Kto?
Kogo szczypie mróz w policzki?
Aj, aj!
Kto zapomniał rękawiczki?
Co?
My się zimy nie boimy, zawsze świetnie się bawimy, bo tajemny przepis mamy, w tańcu się tak rozgrzewamy.
Nie, nie. O tak.
To nasz lutowy taniec, zimowy rozgrzewaniec.
To nasz taniec, taniec,
Tańczą nogi raz, dwa, trzy, skaczę ja i skaczesz ty.
skaczesz ty.
I zabawa trwa dalej, z nami zima nie jest zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, z nami zima nie jest zła. To nasz lutowy taniec, zimowy rozgrzewaniec.
Nasz lutowy taniec, taniec,
Tańczą nogi raz, dwa, trzy, skaczę ja i skaczesz ty.
skaczesz, skaczesz ty.
I zabawa trwa dalej, z nami zima nie jest zła. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, z nami zima nie jest zła.
A teraz, gdy już zatańczyliśmy nasz niezwykły lutowy taniec rozgrzewaniec, usiądźcie sobie wygodnie, po cichutku, powolutku i za chwilę przeniesiemy się do niezwykłego świata, zaczarowanej baśni o Królowej Śniegu. Przeniesie nas tam teatrzyk Kamishibai. Czy jesteście gotowi na tę niezwykłą podróż? Zaczynamy! Żeby nasza bajka mogła się rozpocząć, powtórzcie za mną magiczne słowa. Siedzimy wszyscy w ciszy, Kamishibai, czy nas słyszysz? Siedzimy wszyscy w ciszy, Kamishibai, czy nas słyszysz? Siedzimy wszyscy w ciszy, Kamishibai, czy nas słyszysz?
Posłuchajcie, to był zły czarownik, jeden z najgorszych. Sam diabeł. Pewnego dnia zrobił lustro, które miało tę właściwość, że wszystko dobre i ładne, co się w nim objawiło, stawało się brzydkie. Najpiękniejsze krajobrazy wyglądały w tym lustrze jak gotowany szpinak. Najlepsi ludzie byli szkaradni. Diabeł uży- uważał, że to było bardzo zabawne.
Małe diabły i jego uczniowie biegały wszędzie z tym lustrem i w końcu nie było ani jednego człowieka, ani jednego kraju, który nie zostałby w tym lustrze krzywo odbity. Wtedy diabłom przyszło do głowy, by polecieć do nieba i zabawić się kosztem aniołów i Pana Boga. Im wyżej lecieli z lustrem, tym bardziej wszystko się wykrzywiało, a diabły pękały ze śmiechu. Aż tu nagle lustro zadrżało i wypadło im z rąk na ziemię, gdzie rozsypało się na tysiące milionów i jeszcze więcej okruchów. Niektóre kawałki były mniejsze od ziarnka piasku i pofrunęły daleko w świat. Byli ludzie, którym taki kawałek wpadł do serca. I wtedy się działo coś okropnego. Serce stawało się jak kawałek lodu.
Dosyć, Kaj. Ja się boję.
Podwieczorek, dzieci.
Ja już chyba pójdę. Mama się o mnie niepokoi.
Przecież wie, że jesteś u nas. Ojej, co się stało z moim krzakiem różanym? Dlaczego wszystkie kwiaty tak zwiesiły główki? Babciu, co im się stało?
Może ich nie podlałaś?
A może były w nocy na balu?
Przecież kwiaty nie mogą tańczyć.
Ależ tak, oczywiście, że mogą. Kiedy śpicie, kwiaty prawie co noc urządzają bal, a gdy zechcą, mogą również fruwać.
Ten śnieg za oknem wygląda jak płatki białych kwiatów.
Śnieg to roje białych pszczół.
Czy mają także królową?
Naturalnie, że mają. Jest większa od innych i nigdy nie odpoczywa na ziemi, tylko odfruwa w czarne chmury. Czasami przelatuje ulicami miasta, zagląda w okna, a wtedy te okna zamarzają, jakby się pokryły kwiatami.
Czy królowa śniegu może tu przyjść?
Niech tylko spróbuję. Wtedy posadzę ją na gorącym piecu i roztopi się. Słuchaj, Gerda, okropnie się przeraziłem. Zdawało mi się, że jeden z płatków śniegu nagle zamienił się w kobietę. Była piękna, cała z lodu, a jednak żywa. Jej oczy patrzyły na mnie. Kiwała na mnie dłonią.
Chyba nie jesteś chory, Kaj.
Lubię cię, Gerda, najbardziej ze wszystkich dziewczynek na świecie. Ojej, coś mi ukło w serce. A, teraz coś mi wpadło do oka.
Pokaż, Kaj. Nie, nie wyrywaj się! Co się z tobą dzieje, Kaj? <laughs>
Dlaczego płaczesz? Tak brzydko wyglądasz. Ojej, jaki ty masz czerwony nos i piegi. Nigdy nie widziałem, że jesteś tak wstrętnie piegowata. Nudna jesteś, Gerda. Nie będę się już więcej z tobą bawił. Obchodzę się tylko twoje szmaciane lalki i kwiaty, i bajki. Idę na wielki plac, tam gdzie chłopcy jeżdżą na sankach i będę z nimi jeździł tak długo, jak tylko zechcę.
Widzimy Kaja z saneczkami. Nie ma żadnych kolegów. Nadjeżdżają wielkie białe sanie. W środku siedzi ktoś otulony w białe futro. W białej futrzanej czapce. Kiwa do Kaja dłonią. Kaj robi krok naprzód.
Znam cię. Widziałem cię za oknem. Kiwałaś do mnie ręką. Tak jak teraz. Jesteś królową śniegu, prawda? Wcale się ciebie nie boję. Wtedy ok- w oknie wydawało mi się, że jesteś cała z lodu. Teraz widzę, że jesteś żywa.
Ty drżysz. Cieplej ci teraz? Kto to jest mała Gerda?
Nie wiem.
Teraz już cię więcej nie pocałuję, bo zacałowałabym cię na śmierć. Czy zimno ci jeszcze? Otul się moim niedźwiedzim futrem. Czeka nas długa droga.
Widzimy Gerdę samą na łące nad wodą. Wiosna, świeci słońce, śpiewają ptaki.
Jak długie były te ciemne, zimowe dni, kiedy czekałam na Kaja. Nikt nie wiedział, co się z nim stało. Gdzie jest? Dlaczego nie wraca? Mówią, że umarł, że utonął. Nie wierzę w to. Włożyłam moje nowe czerwone buciki i przyszłam tu, do rzeki, by zapytać o niego.
Biedna dziecino, skąd się tutaj wzięłaś? Jak zawędrowałaś na tę dużą, bystrą rzekę, w tak daleki świat? Chodź, opowiedz mi, kim jesteś i jak się tu dostałaś.
Szukam małego Kaja. Czy nie przechodził tędy?
Nie, nie, jeszcze nie przechodził, ale na pewno przyjdzie. Nie smuć się, skosztuj moich wisienek, obejrzyj moje kwiaty. Każdy z nich potrafi opowiedzieć bajkę.
Jak tu pachnie! Jak tu pięknie!
Mam tu wszystkie najpiękniejsze kwiaty ze wszystkich stron świata i wszystkie kwitną równocześnie.
Może te kwiaty wiedzą, gdzie jest mój Kaj?
Każdy z nich śni swoją baśń albo historię. Możesz spytać lilię, ha- hiacynta, kaczeńca czy narcyza.
Różo, płomienna różo, czy nie wiesz, gdzie jest Kaj? Czy myślisz, że umarł?
Nie umarł. Byłam przecież w ziemi. Tam są wszyscy umarli. Ale Kaja tam nie było.
Mój Boże, przecież przyszłam tu wiosną, a teraz jest jesień. Ależ się zasiedziałam. Ale wkrótce wrócę do domu i przyprowadzę Kaja ze sobą. Tylko teraz nie wolno mi już tracić czasu.
Może się jeszcze kiedyś zobaczymy, mała Gerdo. Szkoda, że już musisz iść.
Złota kareta, złoto, złoto, błyszczy kareta, złoto, złoto. Świeci jak pochodnia, złoto, złoto, atak! Naprzód śmiało, złoto, złoto, konie za uzdy zabić Porysiów! Stan Greta i służących! Wyciągnąć tę śliczną, dusiutką dziewczynkę!
Zostawcie ją, ona się będzie ze mną bawiła. I niech śpi ze mną w łóżku. Czy jesteś księżniczką?
Nie, nie jestem księżniczką. Jadę z daleka już od tak dawna. Szukam małego Kaja. Już myślałam, że go znalazłam, ale to nie był on.
Kochasz małego Kaja? Chodź, będziesz spała tu obok mnie, razem z moimi wszystkimi zwierzętami. Widzisz te gołębie? Jest ich chyba ze sto. A tutaj stoi mój stary, kochany Ren. Co wieczór łechcę go moim starym nożem.
Czy będziesz miała nóż przy sobie w czasie snu?
Ja zawsze śpię z nożem. Nigdy nie wiadomo, co może się przytrafić.
Brrr, brrr. Widziałyśmy małego Kaja. Siedział na saniach Królowej Śniegu. Brrr. Sanie unosiły się nad lasem. Brrr. Pewnie pojechali do Laponii, bo tam jest zawsze lód i śnieg. Brrr, brrr. Spytajcie Rena. Brrr.
No, no, czy wiesz, gdzie leży Laponia?
Któż ma lepiej wiedzieć ode mnie? Tam się urodziłem i wyrosłem.
Musisz zaprowadzić tę małą dziewczynkę do pałacu Królowej Śniegu. Tam, gdzie jest jej towarzysz zabaw. Tylko nie wolno ci oszczędzać nóg. A ty przywiąż się mocno, żebyś nie spadła. Dam ci wielkie rękawice mojej matki. Chyba nie zmarzniesz, bo sięgają aż po łokcie. A ty pędź przed siebie i uważaj na dziewczynkę. Do widzenia!
Do zobaczenia! Dziękuję!
Jesteśmy w pałacu Królowej Śniegu. Kaj z odłamków lodu układa jakieś wzory. Może ułożyć wszystko poza słowem miłość. Przygląda mu się królowa.
Jeżeli uda ci się ułożyć to słowo, to podaruję ci cały świat, a na dodatek parę nowych łyżew.
Od tak dawna próbuję i nie mogę.
Jeżeli ci się uda, będziesz wolny.
Kaj, drogi Kaj, nareszcie cię odnalazłam. To ja, Gerda. Nie poznajesz mnie? Wracaj ze mną do domu, zanim przyjdzie Królowa Śniegu. Kaj, odwróć się do mnie. Nie patrz ciągle w to lustro.
To zwierciadło rozsądku. Królowa Śniegu mówi, że to najlepsze zwierciadło na świecie. Czy potrafisz odczytać słowo, które teraz ułożyłem?
Nie widzę tu niczego. A jakie to ma być słowo?
Miłość.
Gerda wybuchnęła płaczem. Jej gorące łzy spadły na pierś Kaja i roztopiły lodową bryłę i okruch czarodziejskiego zwierciadła, które było przyczyną całego nieszczęścia.
Gerdo, kochana mała Gerdo, gdzieś ty była tak długo? Gdzie ja jestem? Jak tu zimno, jak pusto i strasznie. Co ja tu robiłem? Sam, w tym ogromnym pałacu, bez ciebie. Zabierz mnie z sobą do domu.
Patrz, kawałki lodu same ułożyły się w słowo miłość. Kaj, jesteś wolny!
Ten sam pokój co na początku. Gerda i Kaj stają na środku, trzymając się za ręce.
Jaki ten pokoik wydaje się malutki, a babcia? Taka drobna i krucha. Przecież ona jest mniejsza od nas.
To dlatego, że my, Kaj, staliśmy się już dorośli.
To przed nami. Zaraz. To było, to było, to było. To chyba.
Hmm, chyba już wszystko.
Więc do
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.